Dobra, powrót na YouTube! Dobra, szybkie, to będzie szybki odcinek, to tak. Po tytule jest podsumowanie 2K24, gdzieś tu, tu, a tu macie tytuł, jak coś, nie? To tak, pierwsze pytanie szablonowe. Ile zarobiłeś z samego TikToka 2K24 rok? To tak, klikasz w saldo i zarobione jest to... Kurwa, to trzeba policzyć z miesięcy. A nie! To zarobek macie tu. O kurwa, to będzie dużo. Dobra. Ile zyskałeś lajków w cały rok? Czyli od lutego, bo ja nagrywam od lutego. Lajków zyskałem 3,6 miliona. Kolejne. Kolejne, kolejne, kolejne. Szybkie Q&A, ale mam ADHD dzisiaj. To tak. Wyświetlenia, wyświetlenia, wyświetlenia. Wyświetlenia w rok to jest... O! <laughs> Ile obstawiasz? Mi się. Wyświetleń od lutego, dokładnie od 2 lutego 2024 do 4 stycznia 2025 47 milionów wyświetleń. Będzie to gdzieś tu? O, ma się odwrócone, to słabo. 47 milionów wyświetleń. Kolejne. Czy chciałeś coś zrobić, ale jednak tego nie zrobiłeś? <laughs> Oczywiście, że tak. Jest takich rzeczy dużo. Po pierwsze, nie kupiłem auta, a chciałem. Po drugie, chciałem się nie rozwalić autem. Rozwaliłem się dwa razy autem. Czy ja chciałem coś, czego nie zrobiłem? Nie, wszystko chyba mam. Kończyłem rok samotnie. Co chciałem zrobić, czego jeszcze nie zrobiłem? Nie wbiłem 100 koła na TikToku. Miałem mieć regularny YouTube. O! Właśnie, miałem mieć regularny YouTube. Miałem mieć. Nagrałem 9 albo 10 odcinków chyba i przestałem nagrywać, bo problemem zawsze było montowanie tego, bo zawsze był z tym problem. Ale teraz wracamy, nowe możliwości, nowy ja, nowy rok. To już postaram się być regularny. Kolejne. Czy planujesz jakieś nowe tatuaże? Tak, planuję nowe tatuaże. Jeszcze nie zdradzę gdzie, ale tu na pewno całą rękę będę chciał wykończyć, wypełnić. Czy coś jeszcze? Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że jeszcze jakieś tatuaże będą. Tą rękę bym chciał zrobić całą też. <clears throat> Chciałbym dobić... A, ja wiem! Dobrze, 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 dobrze! W tamtym roku chciałem dobić 80 kg wagi. A mam 76 aktualnie, a we wrześniu ważyłem 68. Chcę w tym roku dobić 80 kg jeszcze. Czy ty musisz mi tu teraz szeleść, hałasować? Nagrywam!
Uff. Kolejne, kolejne, kolejne. Cele na 2K25. Cele na 2K25 to tak. Na pewno kupić auto. <laughs> To jest pewne, że w tym roku chcę kupić w końcu takie swoje auto, swoje, swoje. No musisz mi tu kaszleć z tyłu! Co, no wbić te 100 koła na TikToczku, 10 koła na YouTube chciałbym wbić w tym roku. To będzie wyzwanie w ogóle, ja pierdolę. <laughs> To już jest takie wyzwanie do potęgi. Idź do końca, proszę! I się wybiłem z rytmu. Wchodzimy w Instagram. Kto według Ciebie najbardziej wspierał Cię w 2024 roku? Najbardziej? Ej, nie było takiej osoby najbardziej, bo były osoby, które były na początku roku, były osoby, które były na końcu roku. Były osoby, które były w wakacje na przykład. Były osoby, których... Ciężkie kurwa pytanie. Ale Rafał, no w takim sensie mój przyjaciel ze szkoły. Z taką osobą top jedynkową. Kolejne, kolejne. Kolejne, kolejne, kolejne. Kolejne, kolejne. Do jakiej szkoły chodzisz? Ja chodzę do Polkowice, zespół szkół w Polkowicach, czwarta klasa technikum. Jeszcze został mi rok szkoły po wakacjach. Akcja. Z czego jesteś najbardziej dumny w 2024 roku? W 2024 roku najbardziej jestem dumny z tego, że jak było, bo ja miałem taki skok hejtu i najlepsze to, że ni chuja nie dotarł do mnie ten hejt, ja miałem coś takiego, co mi to zmieni, że ktoś komentarz napisze, nie? <laughs> No i się cieszę z tego, że nie skończyłem nagrywać, że nie zrobiłem pauzy ani nic. Jakby miałem w to wywalone. Gruźb na maila nawet dostawałem chyba z 50, co też już właśnie mnie śmieszy zawsze, bo to nic nie daje, poza tym, że ktoś to napisze. To wiecie, to nic nie zmienia. Tył. Co sprawiło ci trudność w 2024 roku? Trudność sprawiła mi szkoła. <laughs> No, miałem chyba z 4 albo z 5 zagrożeń pod koniec roku. I mi było przykro, mówię, chuj, nie zdam semestru, nie? Ale zdałem, zdałem, zdałem. Cieszę się na bardzo, najbardziej. O, ja wiem o czym wcześniej, wracamy do poprzedniego pytania, nie wiem którego. Ale ja jestem dumny, że poznałem takie osoby jak Lotka na przykład, pani z Lotka na TikToku, możecie Instagramie znaleźć sobie. Jak na przykład Oskarek to na szczęście poznany w tym roczku. Jak na przykład Tata na pełnej. Laurę w tym roku jeszcze poznałem ogólnie.
No, to ogólnie takich. Ja się teraz mam wrażenie, że otaczam w takim najlepszym moim zdaniem gronie. I was może to tak, wiecie, troszkę przynudzać, ale ja się cieszę, że jestem w gronie, jakim zostałem, bo to jest faktycznie dobre grono. I nie ma czegoś takiego, że o, ktoś cię zjebie. Mam jeszcze Bartka, mam jeszcze Grzesia, mam jeszcze kurwa x innych przyjaciół, Kubę, Dianę mogę powiedzieć. Są wszystkie osoby, które naprawdę tak przyczyniają się do tego życia, że jest tak, że się chce, na przykład dostajesz wiadomość, idziemy, wychodzimy, jedziemy gdzieś, spotykamy się, robimy coś, to jest, wiecie. O! To mogę wam pokazać. Nie! Pudełko zjebie! O! Takie Porsche dostałem od Diany na pilota i Kuby. Nie jeździ, bo jest wyłączone aktualnie, ale takie Porsche zajebiste. <laughs> To jest coś takiego, że wiecie. Bomba, bym się wywalił. Bomba przyjaciela. To by było na tyle. Szybkie to miało być szybkie. Wszystko się dowiedzieliście, co chcieliście się dowiedzieć prawdopodobnie, bo to były pytania najczęściej z Instagrama. Ale buziaczki, kaweczki, widzimy się niebawem. Pa, pa. Cześć!